Cześć, witajcie. Temat, jak w opisie. Co się dzieje wtedy, kiedy narcyz spotyka narcyza? Czy taka kombinacja w ogóle jest możliwa? No właśnie. Odpowiem, że tak, jest możliwa. I taka relacja jest bardzo intensywna. Obfituje w szereg różnych emocji, bo oto spotykają się dwie osobowości bardzo silne, osobowości, które są sfokusowane na sobie. Jak to wygląda? Na początku oboje chcą się pokazać z jak najlepszej strony, więc te początki są intensywne w emocje, w takie zaskakiwanie siebie nawzajem, w zrozumienie. Okazuje się, że działają w taki sam sposób, czyli wyciągają od siebie te słabe punkty i okazują dużo zrozumienia dla siebie nawzajem. Pamiętacie, to jest ta gra, żeby znaleźć partnera słaby punkt. Oboje u siebie tego wzajemnie szukają, ale jest tam też okazywane dużo wsparcia, takie poczucie, że ty mnie rozumiesz. Nawet można powiedzieć, że oboje wpadają w tą pułapkę, którą wcześniej zastawiali dla innych osób, czyli a może teraz faktycznie to ja spotkałem osobę, która mnie rozumie. Mam tutaj kilka punktów na kartce, które spisałam, bo chciałabym, żeby te punkty rozwinąć, więc pozwólcie, że spojrzę. Więc tak, jest między nimi silna chemia, bo mają podobne wartości, podobne rzeczy, podobne zainteresowania. Więc przy tym właśnie wzajemnie się motywują. I to są te plusy. To są te plusy. Plusami jest również to, że jest taka duża charyzma. Tak jak już wcześniej na początku powiedziałam, jest taka intensywność wrażeń. Tam się dużo dzieje. Z boku patrząc, osoby, które obserwują taką parę narcyzów, mają też mogą odczuwać takie poczucie trochę podziwu dla tej pary, jak oni fajnie funkcjonują, jak oni się wspierają, bo ten wizerunek jest na zewnątrz bardzo tak pilnowany właśnie, że jest tak idealnie, jest tak super, nikt tak nie ma jak my.
Więc mogą wzbudzać podziw i odrobinę zazdrości, ale o to im chodzi. Chodzi im o to, żeby pokazać, patrzcie na nas. Ale czy jest tylko tak kolorowo? No właśnie, przecież to są dwie osobowości narcystyczne, więc wcześniej czy później pojawiają się zgrzyty. I jakie to są zgrzyty? I tutaj spojrzę też na te punkty tych toksycznych aspektów w związku. Rywalizują ze sobą. Rywalizują wzajemnie o uwagę, o podziw. Więc jest dużo niepokoju, kiedy jeden z nich osiąga większe zainteresowanie, większy status społeczny, większy podziw. Ten drugi czuje się gorszy, czuje się zdradzony, szuka możliwości, żeby to on był na świeczniku, więc jest ta mocna rywalizacja między nimi. Kolejna rzecz, brak prawdziwej bliskości, bo oboje z nich mają z tym problem. Budują relacje bardzo powierzchownie, więc nie dopatrzymy się tam prawdziwej bliskości. Kolejna rzecz to właśnie zazdrość i zawiść, to co już wcześniej wspomniałam, czyli sukces jednego powoduje, że w drugim wzbudza się bardzo dużo zazdrości i zawiści. I co ciekawe, wzajemnie siebie wykorzystują, nie? To jest, zobaczcie, tak jak wykorzystywali wcześniej ofiarę i to działało w jedną stronę, tak tutaj wzajemnie jeden drugiemu robi to samo, czyli wykorzystują siebie do tego, żeby jeszcze bardziej błyszczeć, żeby całe światło było skierowane na mnie. To mnie ma być widać. I oboje o to walczą. Brak w takim związku jest stabilności, ciągła ta amplituda emocji, góra, dół. Nie ma tej bliskości, nie ma miejsca na empatię, więc możecie sobie wyobrazić, jak taki związek na co dzień wygląda. Wcale nie jest tak kolorowo, jak nam się wydaje, jak to postrzegamy na zewnątrz. I teraz taka ciekawostka. Co się dzieje, Jak narcyz zrani narcyza. Bo zobaczcie, pamiętacie, jak mówiłam na początku, że oboje wyciągają na swój temat te wrażliwe punkty, czyli takie pięty achillesowe, to co ta osoba skrywa takiego, że nikomu by nie powiedziała, to tak potrafią człowieka podejść, żeby wyciągnąć te słabe punkty. Może jakieś mroczne tajemnice, może jakieś przeżycia. I co się dzieje, kiedy taki narcyz poczuje się zraniony, kiedy poczuje się zdradzony, kiedy już nie traktuje partnera jako partnera, tylko jako rywala, potrafi wytoczyć to najmocniejsze działo, czyli kują siebie nawzajem najmocniej jak się da. Po prostu zraniony narcyz uderza w czuły punkt tego drugiego narcyza, bo oczywiście miał czas, kiedy wyciągnął od niego te informacje, tę tajemnicę, ten skrywany, tak zwany skrywany wstyd, bo narcyzm, pamiętajcie, ta osobowość jest zbudowana między innymi na skrywanym wstydzie, na jakiejś traumie. Gdzieś głęboko w przeszłości to dziecko było zawstydzone, przeszło jakąś traumatyczną sytuację, która być może spowodowała właśnie to zaburzenie. Więc tam coś się kryje, tam się kryje jakaś tajemnica, o której nikt nie wie. Narcyz sam nie chce o tym pamiętać. W przypływie jakiejś słabości, zaufania do drugiego partnera, narcyza, wyjawia tajemnicę i oto mają już na siebie haka. Czyli w momencie, kiedy jest ostro między nimi, kiedy walczą ze sobą, to ta tajemnica zostaje wypowiedziana w takim charakterze, wiecie, to jest wtedy takie niech ciebie zaboli. I to nie jest powiedziane w ten sposób, żeby to ma być wypowiedziane, to jest wypowiedziane bardzo okrutnie, czyli no co, wtedy tak się czułeś, tak się czułaś, widzisz, to przez ciebie, bo to ty. I uwierzcie mi, że potrafią to zrobić bardzo mocno, bardzo dosadnie. No i teraz jak narcyz narcyza urazi, to zostaje to zapamiętane na zawsze. Z tyłu głowy zostaje ta nienawiść. I nawet jeżeli w jakiś sposób dojdą do porozumienia, to zbierają z tyłu głowy te wszystkie zranienia i szykują zemstę. Także Jak widzicie, relacja jest bardzo burzliwa, bardzo intensywna i może być bardzo, bardzo toksyczna, bo trafił swój na swego. Dwie silne osobowości, które potrafią ranić jak nikt na świecie i uderzają te wielkie działa przeciwko sobie. Najpierw relacja jest w takiej wielkim oddaniu wzajemnej troski i budowaniu razem czegoś wspólnego, a potem przeradza się w to wzajemną wojnę, rywalizację, wrogość i niszczenie siebie nawzajem. To tyle. Intensywny, krótki film. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśnił. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.